Zobacz, co tu mam. To nowy Galaxy Z Flip sześć. Malutki, fajniutki, ale teraz dzięki funkcjom A I niesamowicie potężny. Zobacz. Po złożeniu masz tu ten mały ekranik, prawda? Teraz, gdy wyświetli Ci się na nim wiadomość, A I podpowie Ci gotową odpowiedź. Nawet nie musisz go rozkładać. W smartfonie zastosowano pięćdziesięciomegapikselowy aparat premium, który z A I jest jeszcze lepszy, bo pozwala fotografować na wysokim poziomie nawet w słabym świetle. I to nie tylko w apce aparat, ale też bezpośrednio w Instagramie. A gdy ustawisz się do zdjęć ze znajomymi, sam was wykadruje. Samsung Galaxy Z Flip sześć to telefon radość. Chcesz jej dopełnić? Dokup jeden z nowych smartwatchy, na przykład Galaxy Watch siedem oraz douszne słuchawki z A N C Galaxy Buds trzy. Kup w supercenie w Media Expert lub na media expert kropka p l. Teraz w przedsprzedaży skorzystaj z rewelacyjnych benefitów i zyskaj nawet trzy tysiące złotych w ramach odkupu poprzedniego smartfona.